Będziemy działać tak, żeby tych podwyżek za wywóz śmieci nie było. My jesteśmy też w fazie wdrażania innych przepisów dotyczących odpowiedzialności producenta, gdzie przyjmuje się podstawową zasadę, że producent płaci za ostateczną utylizację odpadów po tym produkcie, co zamyka nam koło, bo jeżeli spadną nam ceny produktu, producent będzie musiał zapłacić z kolei za utylizację tego odpadu, który nie trafi do ponownego użytku, to summa summarum dla konsumenta powinien być produkt tańszy.
O ile w górę pójdą rachunki?
Liczymy, że rachunki, tak jak już mówiłam, mogą zmienić się o 30 zł miesięcznie. Jednocześnie chcemy przygotować wsparcie dla rodzin, osób objętych ubóstwem energetycznym.
O absurdach w polskiej polityce mówiłem tutaj nieraz. Wiadomo, że spotykamy się tutaj wszyscy, żeby się pośmiać, bo tylko tyle nam pozostało. I jasną sprawą jest, że nikt tutaj nie przychodzi, żeby posłuchać żalu. Oczekujemy mięsa i to też dzisiaj wam je zaserwuję, bo tutaj nie będzie słów uznania. Zapodam wam steka medium rare. Kloska się znowu odpaliła. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a jeśli zostawicie suba i dobijemy do 100 tysięcy w 2 tygodnie, to nic wam nie dam, ale mogę wam coś obiecać. Jak krwisty polityk. Ja rozumiem, że zasady ekonomii nie są znane każdemu. Może dlatego zamiast edukacji zdrowotnej przydałby się przedmiot jak panować nad finansami. Pierwsza lekcja dla Kloski. Nie wiem, Mentzen, gdzie jesteś, ale może jakiś wykład byś zrobił tej kobiecie, ja już mogę za niego zapłacić. Bo wiecie, że ona myśli, że my wszyscy jesteśmy na poziomie jej inteligencji i wierzymy w to, co ona mówi, bo ona wierzy w swoje słowa. Na pewno, ale najpierw posłuchajcie, a później będziemy jej zgrabnie tłumaczyć, dlaczego jest głupia.
Czy przez te kilka, 10 miesięcy jednak nie możemy, moglibyśmy się spodziewać tych podwyżek za wywóz śmieci?
Będziemy działać tak, żeby tych podwyżek za wywóz śmieci nie było. My jesteśmy też w fazie wdrażania innych przepisów dotyczących odpowiedzialności producenta, gdzie przyjmuje się podstawową zasadę, że producent płaci za ostateczną utylizację odpadów po tym produkcie, co zamyka nam koło, bo jeżeli spadną nam ceny produktu, producent będzie musiał zapłacić z kolei za utylizację tego odpadu, który nie trafi do ponownego użytku, to summa summarum dla konsumenta powinien być produkt tańszy.
No debil.
No kurwa, na ministra finansów ją. I to zbyt szybko. W tym jej jąkaniu zrozumiałem, że według Kloski zapłacimy mniej, bo ciężar opłaty za utylizację opakowania spadnie na producenta. Ja pierdolę. Wy rozumiecie, co ona mówi? Śmieszniejsze jest to, że są ludzie, co w to wierzą. No kurwa, już widzę, jak jakiś przedsiębiorca wyciąga z własnej kieszeni i dopłaca, bo Kloska myśli, że tak będzie. Kobieto, za to opakowanie zapłaci każdy z nas w cenie produktu, za jego utylizację też. Nie no, to się nie dzieje naprawdę. I najważniejsze, że zamknie się koło. Kurwa, zamknie krąg życia naszych pieniędzy i hakuna matata, jak w Królu Lwie. I ja rozumiem, że tutaj Kloska obiecała, że będziemy płacić mniej i możemy ją z tego rozliczyć, tak? To jest ich 101 konkret, tak? I my możemy jej wierzyć, że będzie tanio. Ja serio, nie mam siły na tych ministrów obecnego rządu. Człowiek chciałby powiedzieć coś dobrego, wstać rano i usłyszeć, co rząd zrobił dla wszystkich Polaków dobrego, ale się nie da. No nie da się. Wstaję rano, odpalam Xa, a tam takie rewelacje. I powtórzę to kolejny raz, to świadczy też o tym, jaki obecny rząd ma elektorat. Serio. I ja tam nie jestem za żadną partią, nie wspieram polityków, bo każdy nam powie to, co chcemy usłyszeć, a tylko nieliczni robią coś faktycznie dla idei, a nie dla stanowiska i pieniędzy. Społeczeństwo powinno trzymać się razem i rozliczać rząd, a jak na razie to społeczeństwo rozlicza siebie nawzajem, a kto głupszy jeszcze ślepo wierzy politykom. I teraz, po tym, zrobilibyśmy sondę uliczną i wielu powie, że tak to przedsiębiorca zapłaci za opakowanie i nie będzie miał bladego pojęcia, że cena tego jednego produktu wzrośnie, bo nikt nie ma zamiaru dopłacać do interesu. I uważam, że każda baba w ministerstwie tego rządu powinna mieć przyznany nadzór, a jej wypowiedzi powinny być autoryzowane przez kogoś mądrego, bo takiej kompromitacji to ja dawno nie widziałem. Bo to jest do cholery minister kraju, w którym mieszka prawie 40 milionów ludzi. I wiecie co, bo nie wiem, czy słyszeliście, ale od stycznia 2025 roku sklepy wprowadzają opłatę za tak zwane zrywki, bardzo lekkie torby o grubości poniżej 15 mikrometrów w wysokości 25 groszy, jeśli są używane niezgodnie z przeznaczeniem. A wy macie świadomość, że my i tak za te zrywki płacimy w cenach towaru, bo nikt nam tego nie da za darmo? I do tego będziemy płacić za to dodatkowo. Osobiście ich nie używam jakoś często, chyba że potrzebuję warzywa czy owoce w kilku sztukach, jak ziemniaki i jabłka. Jednak oni to traktują tak, jakby sklep nam dawał te zrywki za darmo. Nic nie jest za darmo. My w cenie towaru płacimy za czystą podłogę, papier toaletowy w toalecie dla personelu, środki czystości, wypłaty pracowników, amortyzację sprzętu, paliwo prezesa, paczki świąteczne i imprezy firmowe. Kupując towar w sklepie płacimy za wszystko, co dotyczy tego sklepu. Za ręcznik papierowy, którym pani wyciera blat, za te zrywki, za to, że nie kupimy towaru po terminie. A takie kloski myślą, że nie będziemy płacić więcej, będziemy k***wa, a już jest drogo.
Oni samolotami latają w kółko w tej z powrotem, za co oczywiście też płacimy. Ślad węglowy zostawiają, a my niedługo będziemy żyć jak dzikusy. Zamiast talerzy będą liście, zamiast widelców palce, a cała reszta świata, prócz Europy, rozwija się w zajebistym tempie. Obudzimy się w końcu i świat będzie daleko przed nami, wszyscy rozwijają AI, w Europie dostaliśmy okrojoną wersję, żeby nam nie było smutno i w końcu przyjdzie taki moment, że będziemy biedni, ekologiczni, a reszta świata będzie w sumie już ma nad nami przewagę, bo my zamiast się rozwijać na równi z innymi, wmawiamy ludziom, że to niebezpieczne. My będziemy siedzieć w ekojaskiniach, a Chińczyki już jeżdżą tak szybką koleją, że u nas to nawet torów nie mamy takich, aby ten pociąg się rozwinął. Kiedyś Europa kojarzyła się z innowacją i nowoczesnością, dziś z drożyzną, zacofaniem i chorą ekologiczną sektą. I wracając do Kloski, to oni nam te mikroopłaty wpierdolą we wszystko i będą palić głupa, że za to będą płacić bogaci, będą płacić. Poniosą składki na ZUS dla przedsiębiorców, ty za to zapłacisz, czegokolwiek nie dowalą firmom, to za to zapłaci konsument. Koniec kropka. Tak działa świat. A wiecie, ile głosów Paulinka Kloska otrzymała w wyborach? 30 334. Tylu mamy z w Polsce. Przyznać się proszę, kto na to głosuje. Ja nie wiem, skąd oni biorą tych wyborców, jednak jakoś dziwnie nikt się nigdy nie przyznaje. Zauważcie, ja w swoim otoczeniu nie znam nikogo, kto by oddał głos na Zielińską, Kloskę, Leszczynę. Jednak już wiem, skąd wzięli się pojebani ludzie, którzy w takiej ilości zagłosowali na Paulinę. To wina ludzi z Konina tam pewnie śpiewają. Ja jestem Kloska sexy cip spod Konina i ja się już nie dziwię, że tacy ludzie są ministrami. I już nam powiedziała Dobrosz Oracz w TVP, że przecież jest tanio. Dla przypomnienia macie fragment.
Okazuje się, że za rządów Donalda Tuska no jest taniej niż za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Tylko czy rzeczywiście jest trochę tak, że to papugowanie kampanii Trumpa, jak mówi Kamil, się Prawu i Sprawiedliwości opłaci? Bo prawda jest taka, że to są wszystko, ja mam ostatnio wrażenie, kalki z tego, co obserwowaliśmy przed chwilą w Stanach Zjednoczonych. Czyli nawet czy jest drożyzna, czy jej nie ma, to wywołujemy ten temat i wmawiamy ludziom, że jest gorzej niż było.
Ale to jest stały motyw akurat ze strony Prawa i Sprawiedliwości. To nie tylko dotyczy tej kampanii, tylko dotyczy kampanii już 2000
A tutaj wpadła jeszcze Kloska i mówi, że dzięki dodatkowym opłatom będzie jeszcze taniej. Ale czekajcie, lepiej zrymowałem teraz ja jestem Paulina Sexy Chip pod Konina i w komentarzach możecie dopisywać własne wersy. No jest to oburzające, że tacy ludzie mają władzę nad nami. Oburzające jest to, że wielu inteligentniejszych ludzi zarabia nawet nie połowę z tego, co płacimy na tę umysłową amebę. Ona powinna, razem z Zielińską i Leszczyną i Kotulą i całą resztą idiotek, zrzec się stanowiska i przestać robić wstyd normalnym kobietom, bo one chyba chcą udowodnić, że kobieta na poważne stanowisko się nie nadaje. Mądrych kobiet w polityce jest dużo mniej. Pewnie dlatego, że nie są z lewicy. Dajcie znać, czy wierzycie Paulinie Klosce, Że będzie taniej, czy wierzycie w to, że dzięki podwyżkom i dodatkowym opłatom będzie lepiej, taniej i się wzbogacimy? Czekam na was w komentarzach, jak zwykle zresztą. Jeśli chcecie, zostawcie suba. Pomoże mi to w zdobyciu 100 tysięcy. Jak dobijemy do 100 koła, to wam coś fajnego obiecam jak prawdziwy rasowy polityk. Taki, wiecie, z rodowodem. Albo wymyślcie sobie, co byście chcieli. Siema!